Another dick is coming, another dick to feel you right.
Another dick is coming, another dick to make you feel right. Relax and you will know it. Shake your ass and bite the night tonight. Another dick is coming.
Farbuje włosy. Jaki gej. Zupełnie jak mój tata, który nas zostawił dla jakiegoś pana. Wiem w końcu, jak robi lis.
What does the fox say?
Pikej ma lepsze rymy.
Wszyscy mnie podziwiają, spójrz w lewo, popatrz w prawo. Wszyscy dopingują, bo chcą słuchać tego w radio.
No dobra, może nie ma lepszych rymów, ale on jest poza kategorią, bo śpiewa po amerykańsku.
Ale on śpiewa po polsku.
Chyba kurwa po mongolsku. A po drugie, zbijam kokosy na tych filmikach. Za hajs z YouTube'a baluj.
They see me rolling, they hating.
Kurwa, to były moje jedyne pieniądze. Całkiem w pytkę seria, ale czy nie przeszkadza ci to żelastwo w buzi? Nie, nie przeszkadza. Tylko przy robieniu laski, jak wyrywam łoniaki kolegom. Co musi człowiekowi w głowie siedzieć, żeby takiego wideobloga założyć? Co? To! I to. Dla ciebie już nie mam, ale mam za to mydło.
O, Daffy bardzo. Mydło.
Kurwa. Nie było jeszcze tylko...
Gwiazdy skaczą na łyżwach, ze skoczni do jeziora z lawą.
Okej? Poważny mode off.
Dobrze, że z Ania nic się nie rymuje.
Nie, nic. Ania srania, jebania, ssania, żygania, chapania, siorbania, mlaskania, wąchania, turlania, wpierdalania. Moim ulubionym czasopismem w dzieciństwie był Peep Show. A ukochany dział nazywał się Czyja Kaśka? To był taki fotoquiz polegający na dopasowaniu cipy do twarzy. Zawsze mnie straszono, że od masturbacji będę miał włosy między palcami. A to gówno prawda. No i jak wiadomo, od masturbacji się ślepnie, a ja mam sokoli wzrok.
Przecież masz -5 dioptrii.
Wypierdalaj! Mariusz. Oglądasz sobie pornosa na smartfonie w kiblu i już jesteś na finiszu, kiedy... Drugi wariant jest jeszcze gorszy. Oglądasz sobie pornosa, a tam... Połóż dłoń na monitorze na 5 sekund, a zobaczysz, jak energia idzie w twoją stronę. Adin, 2.
To tak jakbym zdradził mamie, że Mecwaldowski umrze w lekarzach. Ups.
Jak to? Mecwaldowski umrze? Okej. Spoiler za spoiler. Jesteś adoptowany.
Nie!
I to z Amsztetem.
Nie! 3 godziny zabawy z montażem? Zabawy z montażem. 3 godziny. H. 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 H.
Ha, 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 z dupy!
Nie. Okej, to koncentruję teraz całą swoją moc po to, żeby to pojawiło się tam, gdzie sobie pomyślę. Boom!
Ała! Pojebało cię? Pod pachą takie coś?
Ty się ciesz, że nie ćwiczył!
Ja nienawidzę tego, jak ruszam uchem. Dlatego sam się ukarałem i pociąłem sobie twarz. Tak jakby Beata Tyszkiewicz powiedziała: wyssij mi bąka z pizdy. W sumie mnie przekonała. Ciekawy ten twój program, wyrażasz swoje zdanie i robisz to zabawnie. Powiedz mi, mam 17 lat, jak dążyć do tego, by mieć swoje własne stanowisko w danej dziedzinie czy temacie? Odejść trochę od konformizmu. Wiadomo, trzeba pożyć na tym świecie, zdobyć doświadczenie, ale jak długo to potrwa? Jak długo bym mógł mieć swój własny tok myślenia i wyrażać swoje zdanie i opinie? Mam dla ciebie tylko jedną radę. Nie zesraj się! Słyszycie to? To jest właśnie to gówno, co mi leci w rurach. Ktoś właśnie sra. Ta hajs z YouTube'a baluj! Dobra, bez jaj. Nie będę miał potem z czego zrobić sałatki. Żydowskiej.
Powiem panu tak, trawa, hasz, to jest dla dzieciaków, to jest po prostu naprawdę pikuś. Ja mam coś fajnego. Krokodila.
Ale ja nie biorę.
Nie, pan no na razie pan nie bierze.
Jedyne owoce morza znajdziesz tutaj, kiedy wpierdolisz sobie banana do Bałtyku.
Jak kurwa można źle zinterpretować kapanie dzidy?
O, właśnie nie wiem.
Kolejny vloger z chuja, ludziom naprawdę chce się to oglądać? 9 minut pierdolenia o niczym plus żarty dla ciot? Sam straciłem trochę czasu na to gówno i powinienem wyskoczyć na główkę z wieżowca.
<laughs> Żarty dla ciot. Mnie to nie śmieszy.
Drogi z dupy, mam pewien problem, a mianowicie kiedy sram, gówno odbija się od wody i woda chlapie mnie po dupie, to bardzo dziwne uczucie. Co mam zrobić, żeby tego uniknąć? Myślę, że dobrym rozwiązaniem dla ciebie jest zostanie gwiazdą gejowskiego porno i przyzwyczajenie swojej dupy do różnych chlupnięć. Oczywiście też można inaczej. Ten odcinek będzie poświęcony...
Gówno, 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 gówno.
Gównie!
Debata! Mówi się też, że kobiety nie robią kupy.
Gówno prawda! Dziewczyny też srają.
Handluj z tym, gimbie, twoja matka też defekuje. A teraz wyobraź to sobie. Już, już, spokojnie, nie walcz z tym, daj się ponieść. I tak wiemy, że masz to właśnie przed oczami. A czy geje robią kupy?
Nie, my tylko czyścimy przedpokój dla gości. Gość w dom, Bóg w dom.
Jeżeli srasz w miejscu publicznym, kaszel w każdym momencie wychodzenia kupy z dupy, po to, żeby nikt nie słyszał i nie domyślał się, co ty tam robisz. Tylko nie wyrób w sobie odruchu warunkowego jak pies Pawłowa. Wtem komentarz!
Boom! Headshot z dupy.
Skoro już wywołaliśmy wilka z lasu, chuja z dupy i roja z roka, czas na Let's Sraja!
Rzucam granat! Oj! Będzie odłamkowy!
Czuję!
Mamy to!
Uff, dzięki za luźną rozgrywkę.
Dzięki za kupa!
Dobra, Gimper, wiem, że u ciebie hajs się musi zgadzać. W papierku czy w naturze?
<laughs> W naturze. Ja nie lubię robić, lubię robić kupy. Nie wiesz, o co chodzi.
Zasubskrybuj z dupy.
La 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 la.
Trochę jeszcze chcesz tego masła?
Jeszcze nie piję.